Witam kochani serdecznie, jesteście na kanale CosDlaGlodnych. Dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na śledziki diavolo, czyli bardzo ostre. Ten przepis na śledziki nadaje się na święta, jak i na imprezy, pod wódeczkę czy bimberek. No raczej pod aperola to nie polecam, ale pod bimberek czy wódeczkę jak najbardziej. Dobra, nie przedłużam i pokazuję Wam, jak je szybko przyrządzić. Śledzie 3 godziny wcześniej namoczyłem w wodzie, odsączyłem i teraz co? Kroimy w takie oto kawałki, ale duże. Jeszcze, żebym nie zapomniał, wszystkie składniki podam dokładnie w opisie. Ogóreczki w paseczki, mniej więcej takiej wielkości. Suszone pomidorki. Tak samo kroimy w paseczki. Odrobina pietruszki. Papryczki jalapeno. Kilka sztuk dla ostrości. Kroimy w kosteczkę. Świeżo wyciśnięty czosnek. Łyżeczka płatków chili. Odrobina świeżo mielonego pieprzu. Kilka łyżek oliwy z oliwek. Wszystko mieszamy. Przekładam wszystko do pojemnika. Odstawiam do lodówki na 12 godzin. Niech się ładnie przegryzie wszystko smakiem i jutro będziemy próbować. Moi drodzy, 12 godzin minęło. Dolałem trochę do śledzika oleju. Nałożyłem na talerz i proszę, efekt końcowy. Tak wygląda. Nie omieszkałem już spróbować. Smak lekko słodkawy od korniszonów, ostry od chili i fajny kwaskowaty od pomidorów. Super! Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, jakiś komentarz, subskrypcję i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!